Wypłata właśnie wpadła na konto, siedem tysięcy siedemset złotych. Jestem ratownikiem na basenie, niby spora wypłata, ale i tak trzeba rozpisywać wydatki. Dobrze, że mam arkusz budżetowy, który mi w tym pomaga. W tym miesiącu mam siedem tysięcy siedemset złotych. Najpierw przechodzę do rachunku. Mieszkanie socjalne, Netflix, karta miejska oraz Tinder Premium. Razem dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt osiem złotych. No i pierwsza fala wypłaty już odpłynęła. Kolejny krok to codzienne wydatki. Obiady na szybko po pracy, chemia do domu, nowe klapki na basen, piwo z ekipą po zmianie oraz siłownia. W tej kategorii wyszło tysiąc sześćset dziewięć złotych. Kolejny etap to moje oszczędności. Odkładam na wakacje nad morzem oraz kurs ratownictwa morskiego. osiemset złotych. Trochę na odpoczynek, trochę na rozwój. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Tutaj mam wysokie alimenty za Briana oraz pożyczka na sprzęt sportowy. W tej kategorii wyszło osiemset złotych. Pracujesz od rana do nocy, a wypłata znika szybciej niż flaszka na domówce. Ten arkusz pokazuje czarno na białym, co pożera cały twój hajs. Pisz w komentarzu arkusz, a ja podeślę ci ten szablon.